No. Widziałem, taki pstrąg płynął za, taki o, pstrąg płynął za tym robalkiem. Zobaczcie. Ja w ogóle witam Fishmaniacy, kolejny dzień na rzece w poszukiwaniu troci, ale dzisiaj właśnie tak niecodziennie, bo chciałbym trochę właśnie na takie inne przynęty popróbować, popatrzeć na coś trochę mniejszego, trochę innego niż zwykle, trochę bardziej przy dnie może. Zobaczymy. W każdym razie, żeby trochę bardziej zróżnicować te łowy. No i widać, no, tym robakiem, który dopiero co mi z Chin przyszedł, to tym robaczkiem zachęciłem jakiegoś tam pstrągasa, który jakieś wyjście zrobił, tylko nie uderzył, ale podążał całkiem przyzwoicie za przynętą. Zobaczymy, co będzie dalej. Trzymajcie kciuki. Widziałem, kolejny pstrąg wyjechał. Popatrzył i sobie darował. I w tych krzakach siedział. Czy coś tam popatrzył, coś mu się podobało, ale potem coś mu się przestało podobać, jak się przyjrzał dobrze. No ciekaw jestem. Spróbuję zmienić na obrotówkę. Zmieniłem sobie patyk na pstrągówkę. Będzie trochę lżej dzisiaj teraz. Zakładam sobie woblerka. No i rzeźbimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zawsze trochę bardziej czuły zestaw. Troci, wiadomo, nigdy nie ma dużo. Dzisiaj tak for fun. Zresztą jak zawsze, ale bez ciśnienia. A jak się jako przyłów trafi, no to będę się martwił wtedy, co zrobić z taką trocią. Jak ją helować. O! Chyba coś było.
Oczywiście muszę być bardziej ostrożny, bo przyponik mam 0,15, więc wędka bardzo miękka. Zobaczymy, czy coś się zadzieje, czy nie. Jest. Było branie. Kurczaki. Uff. Było branie. Muszę to powtórzyć. Kurczę, no, że się nie wpięła. Czy się powtórzy? Chyba już nie. Szkoda, ale ładnie było. Kurczę, no to jedno branie. Chwilę pociągnąłem i spadła. Zobaczymy, czy poprawi, ale wątpię. Ale widać, że blaszkę dobrą wybrałem. Zobaczcie, coś takiego to jest. Bardzo fajna blaszka, 5 czy 6 gram ma. Fajnie chodzi tutaj w tym mocnym nurcie. Tu są żurawie. No, to były żurawie. Zdecydowanie. A tamto, co zawsze mówiłem, że takie wielkie stada, to były gęsi, a nie żurawie. Bo dzisiaj przeleciały nade mną i widziałem wyraźnie, że to są gęsi.
Jest, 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 jest. A, mam wariata. Dawaj go, dawaj, dawaj. A, jest wariat. Ale śliczny. Hehe. Dobra, nie będę go długo trzymał. Wypuszczam. Dobra. Gdzieś tak tyle ma. Ej, ej, ej. Już, już, już. Już, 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 już. Szybko do wody wracaj. Wracaj do wody tutaj. Hop. Dobra. Fajnie. Też jest jedna rybka dzisiaj zaliczona. Tak 25 cm miał. Super. Wydra? Oja, jaka troć, ja pierdzielę.
No.
Ożeż w mordę. Ty, ona pewnie chora jest, wiesz?
No tak wygląda właśnie, nie?
Bo... Jo, dziękuję, ale stoi faktycznie.
Piękna, co?
No, no dlatego tak ją przypilnowałem. Jo, no.
Co chwilę coś tam z powierzchni zbije, ale
Hehe. Kurczę.
takie własną nie wskaże, że chyba nic z tego.
No właśnie. A ciekaw jestem, zaraz rzucimy moją. Ale no, jak nie bierze, to niczym nie bierze. Ja tak miałem ostatnio, trochę wyżej. Mam tu na filmiku zresztą. Mam kanał Fishmania, nie?
Gdzie?
Fishmania na Allegro, na YouTubie.
A to nawet nie wiem.
No, to sobie weź suba zrób.
Okej.
No. Kanalik Fishmania. I dzisiaj miałem też pstrąga jednego, wyciągnąłem, drugiego. Ten. Drugi co zrobił? Drugi wziął, się odpiął. Ale też go chwilę ciągnąłem. No, faktycznie. <laughs>
Dobra, nie?
Ja. No nic, nic. Kompletnie. Stoi sobie, zaparkowała.
Przez nią przeciągnąłem, kurde.
Aha, nawet. O kurde.
Normalnie to by już spierdzieliła przecież, nie?
No, tak, nawet już teraz. O, po czymś takim, kurczę, tylko na razie to ja mam teraz problem.
No.
Kurczę, nie odhaczę tego. No to tyle na dzisiaj. Czas kończyć. Ciemno się robi. Jeden pstrąg złowiony, jeden w holu. Troć dwa razy za ogon w holu. Ale widać, że no bardzo chora. Tutaj widać, dużo jest teraz chorych ryb. Skoro nawet nie walczyła za mocno. A ładna, duża była, z 60 parę, 70. No dobra, to subskrybujcie, lajkujcie, dzwonkujcie i polecajcie innym. Trzymajcie się, ją. Hej.